W tobie drzemie ogień, który już dawno zgasł, w wirze codziennego stresu, lęku, ściskającego gardło i braku energii, przez co dni wydają się puste, wiele osób zapomniało, że prawdziwa moc nie kryje się na zewnątrz, lecz wewnątrz nas. I nie, to nie jest przesada. Twoje ciało skrywa starożytną siłę, tajemnicę, która przez wieki pozostawała ukryta, technikę tak potężną, że uważano ją za niebezpieczną. Ale dziś ten sekret zaczyna wychodzić na światło dzienne, a ty wkrótce go sobie przypomnisz. Wyobraź sobie, że w twoim brzuchu śpi smok. Nie taki, który zieje ogniem na zewnątrz, ale taki, który płonie od środka. Ten smok to twoje centrum energii życiowej, twój dantian alchemiczny kocioł, który gdy się przebudzi, przemienia strach w odwagę, stres w jasność umysłu, a zmęczenie w cel. Opanowanie tego oddechu to nie tylko nauka techniki, to odpowiedź na wewnętrzne wołanie, wybudzenie z trybu automatycznego i ponowne połączenie się z właścicielem swojego ciała, energii i ducha. Ale dlaczego było to zabronione? Co takiego kryje w sobie oddech smoka, że przeraził starożytnych mistrzów? Dziś odkryjesz wszystko. Od fundamentów nowoczesnego taoizmu, po to, jak wykorzystać tę technikę, by odzyskać energetyczne zdrowie, skupienie i dobre samopoczucie. Ale najpierw polub to wideo, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo nadszedł czas, by obudzić to, co w tobie najpotężniejsze. Wiele osób uważa, że centrum mocy znajduje się w umyśle lub sercu, ale starożytni mędrcy z Azji znali coś głębszego. Prawdziwe źródło twojej życiowej energii leży tuż pod pępkiem. To centrum nazywane jest Dantian i uważa się je za wewnętrzny kocioł, w którym gotuje się wewnętrzna alchemia. Nie jest to coś widocznego gołym okiem, ale można to poczuć. Kiedy Dantian jest aktywny, wszystko płynie, umysł klaruje się, ciało lepiej reaguje, a emocje się stabilizują. Wyobraź sobie, że w tobie jest swoisty, magiczny garnek, niczym z legend, w którym możesz przemieniać ołów w złoto, tylko że ołów to twoje lęki, strach, zmęczenie, a złoto to twój spokój, jasność i siła.
Ten kocioł Dantian aktywuje się dzięki starożytnym praktykom, takim jak uważne oddychanie i taoistyczna medytacja. To nie fantazja, to fizjologia połączona z intencją, zjednoczenie ciała, umysłu i energii. A co się dzieje, gdy to centrum zostaje uśpione? Po prostu czujesz się odłączony, rozproszony, bez energii. Zaczynasz szukać na zewnątrz tego, co możesz rozniecić tylko od wewnątrz. Twoja energia ulatnia się w zmartwieniach, twoja uwaga się rozmywa i twoje ciało zaczyna dawać sygnały, że coś jest nie tak. Dantian jest jak korzeń rośliny. Jeśli nie otrzymuje uwagi, reszta zaczyna więdnąć. Ale dobra wiadomość jest taka, że można go reaktywować. Połączenie z twoim dantianem nie wymaga skomplikowanych rytuałów. Wymaga obecności, zejścia z hałasu myśli do ciała, głębokiego oddechu i pozwolenia sobie na zamieszkanie w tej wewnętrznej przestrzeni w spokoju. Za każdym razem, gdy oddychasz z brzucha, dotykasz tego świętego centrum, wysyłasz wyraźny sygnał: jestem tutaj, budzę się, jestem gotów rozpalić moje wewnętrzne ognisko. A to prowadzi nas do ważnego pytania. Skoro już wiesz, że masz ten alchemiczny kociołek w sobie, jak możesz go praktycznie i nieustannie rozniecać? Tu z pomocą przychodzi oddech smoka, technika równie potężna, co zapomniana, oparta na trzech fundamentalnych filarach. Chcesz się dowiedzieć, jakie to są? Pierwszy filar to oddech brzuszny i choć brzmi to prosto, to sztuka zapomniana w nowoczesnej codzienności. Jako dzieci uczono nas, by wciągać brzuch i trzymać prostą postawę, ale to blokuje energię. W rzeczywistości powinniśmy robić odwrotnie, rozluźniać brzuch podczas wdechu. Kiedy głęboko oddychasz w dół, odżywiasz swój dantian, dostarczasz mu tlen, spokój i obecność. To jak dolewanie drewna do wewnętrznego ognia przy każdym wdechu. Drugi filar to symboliczna wizualizacja. Tutaj dzieje się magia umysłu. Podczas oddychania wzdłuż brzucha wyobraź sobie złotą kulę, która rośnie i rozświetla się przy każdym wydechu. Ta kula to twój smok, twoje centrum mocy, twój wewnętrzny przewodnik. Mędrcy mówią, że energia podąża za intencją i to prawda, to co wizualizujesz, się materializuje. To, co pielęgnujesz w umyśle, rozkwita w twoim ciele.
To nie jest powierzchowna mistyka, to głęboka koncentracja. Trzeci filar jest mniej znany, ale równie potężny – skurcz mięśni dna miednicy. Mówiąc prosto, to podstawa ciała, startowa ścieżka twojej energii. Delikatne napięcie tego obszaru podczas wydechu tworzy efekt uszczelnienia. Zapobiega to rozproszeniu twojej energii. To jak zakręcanie butelki, by zatrzymać zapach. Ta praktyka, choć subtelna, wywiera bezpośredni wpływ na klarowność twojego umysłu, postawę oraz siłę emocjonalną. Te trzy filary współdziałają jak wewnętrzna orkiestra. Jeden skupia się na oddechu, drugi wizualizuje, a trzeci chroni. Co najlepsze, możesz stosować je w każdej chwili, siedząc, chodząc, nawet w środku pełnego chaosu dnia. Ta technika nie wymaga kadzideł ani całkowitej ciszy, wystarczy twoje zaangażowanie. Twoje ciało staje się świątynią, a oddech codziennym rytuałem mocy i obecności. Ale nawet przy tych trzech filarach jest coś więcej, co niewielu opanowało. Sam oddech to za mało. Aby energia naprawdę mogła się przekształcić, musi się ruszać, musi krążyć. I tutaj pojawia się tysiącletnia praktyka łącząca niebo i ziemię w tobie, orbita mikrokosmiczna. Jesteś gotów, by ją poznać? Orbita mikrokosmiczna to jak święta rzeka przepływająca przez twoje ciało od podstawy kręgosłupa do przestrzeni między brwiami, a potem opadająca wzdłuż środka klatki piersiowej i brzucha. To energetyczny obwód, który taoistyczni mnisi praktykowali przez wieki, nie jako akt ezoteryczny, lecz jako konkretne narzędzie do rozszerzania świadomości. Wyobraź sobie strumień światła płynący wewnątrz ciebie, łączący twoje korzenie z wewnętrznym niebem. Kiedy aktywujesz tę orbitę, poprzez świadome oddychanie energia, która kiedyś była uwięziona, zaczyna się poruszać. To jak otwieranie kanałów, które przez lata były zablokowane. Na początku odczuwasz to subtelnie, jak lekki powiew w środku, ale z czasem staje się to ciepłym, żywym uczuciem przepływającym przez plecy i klatkę piersiową niczym niewidzialna rzeka. A ta rzeka oczyszcza cię, centrowała i wskazuje kierunek. Ten przepływ w górę i w dół łączy dwa ważne bieguny: instynkt i mądrość, ciało i duszę. Za każdym razem, gdy oddychasz i kierujesz swoją uwagę po tym obwodzie, mówisz: jestem obecny w sobie. To taniec między siłą a delikatnością, ponowne połączenie, które harmonizuje twoje ciało z subtelną energią.
Nie musisz być ekspertem, wystarczy, że jesteś gotów poczuć. Zauważyłeś może, że gdy jesteś zestresowany, twoja energia wznosi się do głowy i zostaje tam, wirując bez kontroli jak wentylator. Ta technika działa odwrotnie, redystrybuuje tę energię i sprawia, że zaczyna krążyć. Dzięki temu przestajesz żyć tylko w umyśle i wracasz do ciała. Przejrzystość umysłu pojawia się nie dlatego, że myślisz więcej, ale dlatego, że jesteś bardziej pełny, bardziej wewnętrznie zintegrowany. I co najpiękniejsze, nie wymaga to wysiłku, wręcz przeciwnie, potrzebuje delikatności, jakbyś ślizgał się wewnętrznie z cichym uśmiechem. Ta praktyka nie polega na kontrolowaniu, lecz na towarzyszeniu naturalnemu przepływowi, który już w tobie jest. Energia nie potrzebuje, żebyś ją popychał, wystarczy, że ją poprowadzisz. Tak jak dobry ogrodnik nie zmusza rośliny do wzrostu, tylko tworzy odpowiednie warunki. A teraz, gdy wiesz, jak kierować tę energię, pytanie brzmi, jak utrzymać ją żywą w codziennym życiu. Następnym krokiem jest podtrzymywanie tej siły, integrowanie jej z twoją codziennością, a w tym pomogą 5 zasad nowoczesnego taoizmu, które właśnie odkryjemy. Gotowy, by je poznać? Pierwsza zasada to cierpliwość. W świecie, który wymaga szybkich efektów, taoizm przypomina nam, że to, co głębokie, rodzi się powoli. Jak nasionko, które wyrasta na drzewo, twoja energia potrzebuje czasu, by się zakorzenić i rozkwitnąć. Nie chodzi o to, by wszystko było perfekcyjne od pierwszego dnia, lecz by za każdym razem wracać do centrum. Każdy oddech to okazja, każdy dzień to nowy początek. Cierpliwość to nie bierne czekanie, lecz aktywne zaufanie. Drugą zasadą jest lekkość. Nie myl dyscypliny ze sztywnością. Oddychanie nie powinno być czymś ciężkim, lecz delikatnym wewnętrznym muśnięciem. Zamiast wymuszać na ciele, słuchaj go. Pozwól, aby powietrze wchodziło jak łagodna fala, a nie jak rwący potok. Życiodajna energia płynie łatwiej, gdy nie ma napięcia, jak rzeka krążąca bez oporu. Tak powinna wyglądać twoja praktyka, płynna, zrelaksowana, naturalna. Trzecia zasada to radość. Tak, radość.
Bo często traktujemy naszą ewolucję zbyt poważnie, ale wewnętrzny smok lepiej reaguje na zabawę niż na krytykę. Znajdź przyjemność w procesie. Uśmiechaj się podczas oddychania. Doceniaj swoje ciało za to, że jest tu i teraz dostępne. Pamiętaj, że ta praktyka to nie pokuta, to dar, a energia wibrująca radością mnoży się. Czwarta zasada to troska o ciało. Dobrze się wysypiaj, poruszaj się uważnie, jedz świadomie. To wszystko ma większy wpływ na twoją energię niż myślisz. Nie możesz oczekiwać, że twój dantian się obudzi, jeśli twoje ciało jest w konflikcie samo ze sobą. Zamień swój dzień w taniec małych, zdrowych gestów, chodź boso, łap promienie słońca, oddychaj o świcie. Każdy akt dbania o siebie to wyraz szacunku dla twojej życiowej energii. Piąta zasada to obecność. Wydaje się oczywista, ale w praktyce jest jedną z najbardziej zapominanych. Bycie obecnym to nie tylko fizyczna obecność w danym miejscu, lecz bycie całkowicie tu i teraz. Gdy oddychasz, oddychaj. Gdy chodzisz, po prostu idź. Nie pozwól, by twój umysł błądził po tysiącu miejsc naraz. Taoistyczna medytacja opiera się na tym. Zamieszkuj chwilę, jakby była święta, ponieważ tak właśnie jest. Twoja energia reaguje, gdy zauważa, że naprawdę tam jesteś. Te 5 zasad to nie reguły, lecz ścieżki. Możesz je zapamiętać przez proste obrazy: cierpliwość drzewa, lekkość wiatru, radość słońca, delikatność wody i obecność góry. To elementy, które już w tobie są. Musisz tylko obudzić ich pamięć. Nie szukaj na zewnątrz tego, czego potrzebujesz. Masz to już w sobie. A więc dochodzimy do najważniejszego pytania. Jak zmienia się twoje życie, gdy ta praktyka staje się nawykiem? Nie chodzi tylko o subtelną energię, lecz o wymierne efekty. W kolejnym rozdziale dowiesz się, jak oddech smoka może zmienić twoje podejście, zwiększyć produktywność i odmienić sposób życia. Wyobrażasz to sobie? Żyjemy w czasach, gdy niepokój wydaje się normą, a nie wyjątkiem. Nadmiar bodźców, brak prawdziwego odpoczynku i ciągły stres wypychają nas w tryb przetrwania, a nie życia. Jednak kiedy włączysz oddech smoka do swojego dnia, coś zmienia się u podstaw.
To nie magia ani placebo, to fizjologia twojego ciała. Połączenie świadomej intencji i obecności. Zaczynasz czuć się bardziej skoncentrowany, lepiej panować nad emocjami i mieć jaśniejszy umysł. Oddech staje się twoją kotwicą. Kiedy zatrzymujesz się na kilka minut dziennie, by praktykować, nie tracisz czasu, inwestujesz w prawdziwą produktywność. Już nie potrzebujesz kawy, by być czujnym. Twoja koncentracja się poprawia, kreatywność rośnie, a decyzje stają się bardziej intuicyjne. Ta praktyka przekształca twoją wewnętrzną energię i w rezultacie zmienia sposób, w jaki działasz w świecie. Wyobraź sobie prostą rutynę. Wstajesz, siadasz z prostym kręgosłupem, oddychasz do swojego dantiana, wyobrażasz sobie złotą kulę, delikatnie napinasz krocze i kierujesz swoją energię wzdłuż orbity mikrokosmicznej. 5 minut. Tyle wystarczy, by zacząć dzień w harmonii, a z czasem ta praktyka stanie się automatyczna. To nie obowiązek, lecz prezent, który sobie dajesz, gest głębokiej miłości do samego siebie. Są osoby, które spędziły lata szukając zewnętrznych rozwiązań na swoją lękliwość lub brak celu, ale kiedy odkrywają tę praktykę, coś w nich się zapala. Pamiętam przypadek młodego Meksykanina, który po latach emocjonalnego wypalenia postanowił spróbować. Nie miał oczekiwań, ale w ciągu kilku tygodni zaczął lepiej spać, podejmować lepsze decyzje i na nowo łączyć się ze swoimi zapomnianymi marzeniami. Jego historia nie jest jedyna, może być też twoją, ponieważ ostatecznie wszystko to wykracza poza techniki. Chodzi o to, by przypomnieć sobie, że wewnętrzna siła jest silniejsza niż jakikolwiek zewnętrzny chaos. Oddech smoka nie czyni cię kimś innym. Przypomina ci, kim naprawdę jesteś. Łączy cię z twoim celem, z twoim spokojem, z życiem, które zasługujesz prowadzić. A ta przemiana, choć na początku niewidoczna, z czasem staje się niepodważalna. To, co zaczęło się od prostego oddechu, przemieniło się w podróż do wnętrza. Nauczyłeś się budzić swoją energię życiową, nawiązywać kontakt z Dantian, kierować swoją energię przez orbitę mikrokosmiczną i utrzymywać to wszystko zgodnie z zasadami wykraczającymi poza fizyczność. Dziś ten smok, który wcześniej spał w twoim wnętrzu, otworzył oczy i nie po to, by niszczyć, lecz by chronić, przemieniać i przypominać ci, do czego jesteś zdolny, gdy jesteś naprawdę obecny.
Nie pozwól, by ta praktyka pozostała tylko teorią. Doświadcz jej. Oddychaj świadomie, uczyń swoje ciało świątynią, a chwilę obecną swoim domem. Jeśli to wideo wzbudziło w tobie coś szczególnego, napisz w komentarzach, która część ciebie potrzebuje dzisiaj głębszego oddechu. Zostaw komentarz, zasubskrybuj, włącz dzwoneczek i podziel się tym przesłaniem z kimś, kto tego potrzebuje, ponieważ wkrótce odkryjemy kolejną zapomnianą technikę, która także może zmienić twój świat od środka. M.